Jesteśmy dzisiaj w kawiarni Caffe Aktywni na Gdańskich Siedlcach, w której zatrudniamy osoby z niepełnosprawnością intelektualną przy wsparciu seniorów mentorów. Taką samą inicjatywę zrobiliśmy też w Stowarzyszeniu Świat Wrażliwy. Grant, który dostaliśmy od państwa, przeznaczamy na aktywizację i wdrażanie młodych osób z niepełnosprawnością intelektualną. W ramach tego będziemy mieć siedem treningów polegające na tym, aby młodzi ludzie nauczyli się, jak obsługiwać terminal, kasę fiskalną, system sprzedażowy.
Pracuję w tej kawiarni będzie już cztery lata. Robimy zakupy, jeździmy na cateringi, sprzedajemy nasze wyroby, obsługujemy kasę dotykową, terminal. Są różnego rodzaju zajęcia typu warsztaty kulinarne, była logopedia, sensoryka, tańce z panem Mikołajem.
No, pracuję od pięciu miesięcy, <laughs> to jest jeszcze krótko właściwie. No, na stołach jest biblioteka, ale też jest taka mała kawiarnia, gdzie można sobie coś zamówić i zjeść lub wypić. Sprzątam, czasami obsługuję klientów, jak przyjdą.
Życzymy smacznej kawki. Dziękuję.